Halo, halo, witajcie kochani. Dzisiaj nietypowo, dzisiaj nie będzie gramatyki, nie będzie ortografii, nie będzie frazeologii. Dzisiejsze wideo troszeczkę eksperymentalne. Osoby, które mnie znają, które czytały mojego bloga przez wiele lat, e, osoby, które mają mnie w gronie znajomych na Facebooku, które śledzą mojego aktualnego bloga. On troszeczkę ostatnio umarł, dlatego że nie mam czasu po prostu się nim zajmować tak, jakbym chciała. Ale osoby, które mnie znają, wiedzą, że książki są moją pasją. Napisałam jedną książkę, w tym momencie kończę pracę nad moją drugą książką i mam nadzieję, że będzie to dobry sukces wydawniczy, duży sukces wydawniczy. Więc osoby, które mnie znają, wiedzą, że książki to jest moja miłość i moich uczniów zachęcam do czytania. Mało tego, wiele razy okazuje się, że uczniowie, którzy przyszli do nas na lekcję, nie lubili czytać, nigdy nie czytali, nie doceniali tej formy rozwijania i tej formy relaksu. Nagle proszą mnie: Agata, poleć mi coś, chciałbym zacząć czytać, wow, to było fajne, poleciłeś mi jakąś książkę, komiks, artykuł, chcę więcej. I co ciekawe, to właśnie te osoby poprosiły mnie, żebym oprócz standardowych lekcji języka polskiego, jakie dla Was przygotowuję, od czasu do czasu wrzucała także recenzje dotyczące tego, co warto przeczytać po polsku, co warto obejrzeć, albo też gdzie warto pójść, ponieważ jak pewnie się orientują osoby, które mnie znają prywatnie, bardzo dużo zwiedzam, bardzo dużo podróżuję, chodzę po różnych muzeach, wystawach, więc psz, wiedzę mam taką. I e, troszeczkę tak eksperymentalnie, więc nie ukrywam, jestem troszeczkę spięta, ponieważ zupełnie inaczej jest pisać coś, pisać o czymś, a inaczej mówić do ludzi, którzy będą za chwilę oceniali to, w jaki sposób mówisz, jak wyglądasz, <laughs> ile ważysz, jak po wczorajszym wideo o imiesłowach. E, więc moi drodzy, pierwsza recenzja, zobaczymy, jak się przyjmie, czy będą to oglądać tylko cudzoziemcy, czy także moi polscy przyjaciele i znajomi. Pierwsza recenzja, słuchajcie, nie mogłam wybrać inaczej. Od dwunastego roku życia, co też moi znajomi wiedzą, e, największą moją miłością jest Stephen King. I tak naprawdę czytałam chyba wszystko, co wyszło po polsku e, pióra mistrza. E, część rzeczy czytałam także w oryginale i e, przyznaję, jest to dużo trudniejsze, e, ponieważ jest to bardzo, bardzo bogaty język i bardzo specyficzny. Dlatego Stephena czytam po polsku. Zaczynałam jego przygody, przygodę ze Stephenem od miasteczka Salem, starego wydawnictwa Amber, czarna okładka, wampiry na okładce i tak krok po kroku, rok po roku odkrywałam coraz bardziej literaturę, którą tworzy mistrz King, bo tak go lubię nazywać, lubię go nazywać mistrzem. Ostatnio na polskim rynku ukazał się Instytut, najnowsza powieść Kinga.
którą widzicie, to jest taki format książek, który najbardziej lubię. Ach. E, najnowsza książka, reklamowana jako podpalaczka, kolejna podpalaczka. Nie wiem, czy czytaliście podpalaczkę o dziewczynce, która ma e, możliwości po prostu pch, umysłem wywoływania ognia. E, przeczytam INSTYTUT i powiem tak. Mniej więcej od dwa tysiące dziesiątego roku Stephen King przestał pisać horrory. I to trzeba sobie wyjaśnić raz a porządnie. Od czasów powieści Pod kopułą, czyli rok dwa tysiące dziesiąty bądź dwa tysiące jedenasty, mistrz odszedł od horroru. Jest tutaj groza, ale nie ma rzeczy takich typu zjawy, wampiry. No dobra, gdzieś się coś tam pojawi, bo to zło zawsze jest, ale jeżeli sięgacie po INSTYTUT po to, żeby się przestraszyć, to będziecie zawiedzeni. Ponieważ INSTYTUT jest powieścią o współczesnej młodzieży, o współczesnym świecie. Zacznijmy sobie może mniej filozoficznie. Tytułowy INSTYTUT jest to miejsce, do którego trafiają dzieci, które wykazują specyficzne zdolności. Mogą to być zdolności czytania w czyichś myślach albo przesuwania przedmiotów, wpływania na ruch przedmiotów. I do tego instytutu trafia także Luke. Luke ma dwanaście lat. Jest mega utalentowanym, zdolnym chłopcem. Do tego stopnia, że jego rodzice słyszą od dyrektora szkoły, do której Luke uczęszcza, że proszę Państwa, Państwa dwunastoletni syn powinien iść już na studia. Pewnego ranka Luke budzi się w nie swoim pokoju. Jest to klatka, jest to pewnego rodzaju więzienie, które do złudzenia przypomina jego pokój, ale pewne szczegóły się nie zgadzają. I nie zgadza się jeszcze jedna rzecz. Nie ma jego rodziców. Rodzice zostali zamordowani. Okazuje się, że Luke znalazł się wśród grona wybrańców, tych kilkunastoletnich, ale też kilkuletnich dzieciaków, które trafiły do instytutu. Nad dziećmi prowadzone są różnego rodzaju eksperymenty, które mają pewien cel, mocno wpisany w teorię ochrony świata i ochrony Stanów Zjednoczonych. Nie będę tu spoilerować, dowiecie się tego z książki.
I teraz tak, miałam z tą książką pewien problem. O ile kocham Kinga, to przez pierwsze ym, strony drugiej części, drugiego rozdziału, czyli tego poświęconego już Luke'owi, byłam troszeczkę zniecierpliwiona, ponieważ King przyzwyczaił mnie do dużych przestrzeni, do wielkiego panoramicznego opisu Stanów Zjednoczonych i przyzwyczaił mnie do wielu bohaterów. A w tym momencie tak, pierwsza część poświęcona jest policjantowi, który też pojawi się później w życiu Luke'a, natomiast moim zdaniem jest to postać niewykorzystana maksymalnie, ponieważ nie wiemy, skąd ten policjant się wziął, nie wiemy, dlaczego znalazł się w miejscu, w którym się znalazł. Jest to mega ciekawa postać, a troszeczkę, co nie pojawiło się nigdy u Kinga, troszeczkę spłycona. Zabrakło mi sensu tej postaci, zabrakło mi ym, jakiejś takiej głębszej warstwy. Być może faktycznie mistrz się po prostu starzeje i gdzieś tam ten styl, który do tej pory był jego takim wyznacznikiem pisania, troszeczkę zaczyna gdzieś tam przypominać y, dziurawy szwajcarski ser. Ale okej. Przechodzimy do drugiej części, czyli do tej części, w której pojawia się Luke, do tego drugiego rozdziału. Byłam, przyznam, na początku znudzona. Mamy kilkoro dzieciaków, mamy Luke'a, mamy instytut, o którym nie za wiele wiemy. Wiemy, że te dzieci są zabrane od rodziców, natomiast no, gdzieś tam zabrakło mi tej panoramy, tej soczystości, która jest typowa dla Kinga. Tym bardziej, że ja uwielbiam czytać o Stanach Zjednoczonych, uwielbiam kulturę amerykańską, prowincję amerykańską. No, chciałam tego, oczekiwałam tego. I najpierw byłam taka troszkę zła, ale później zaczęłam patrzeć na tę część dotyczącą y, pierwszych dni pobytu Luke'a w instytucie inaczej. I dostrzegłam w tym niesamowitą mądrość, ponieważ King opisuje tutaj współczesne dzieciaki. Ja sama jestem mamą. Za kilka lat moje dziecko zacznie sięgać po komputer, zacznie się interesować bardzo niewygodnymi tematami, zadawać mi niewygodne pytania. Zacznie budować swoje relacje z rówieśnikami, wchodzić z nimi w różnego rodzaju interakcje, przyjaźnie, kłótnie, nienawiść. I jak zaczęłam patrzeć na tę część w ten sposób, taki mocno socjologiczny, mocno psychologiczny, to pomyślałam, kurczę, mistrzu, jesteś genialny. Więc Instytut w dużej mierze, nie wiem ilu recenzentów to dostrzegło albo dostrzeże, w dużej mierze jest to powieść o współczesnych dzieciakach, o tym, z jakimi zagrożeniami się spotykają, wynikającymi chociażby z użytkowania mediów społecznościowych, czy w świecie fake newsów, prawda? I myślę, kurczę, życie współczesnego dzieciaka to jest taki niesamowity labirynt, bardzo trudny do przejścia. Wszędzie czyhają pułapki. I King, mimo tego, że ma siedemdziesiąt dwa lata, bo trzy dni temu miał swoje siedemdziesiąte drugie urodziny, on się tak znakomicie porusza po tym świecie, jakby, kurczę, miał czternaście lat. To jest w ogóle dla mnie, no, niepojęte. Więc jak już to odkryłam i dałam się pochłonąć temu światu małolatów, jak to się mówi, yy, pomyślałam, że to jest fantastyczne. Yy, problemy tych dzieciaków, to w jaki sposób budują relacje. W życiu bym nie powiedziała, że napisał to gość, który mógłby być dziadkiem tych dzieciaków. I to było fantastyczne. Przy okazji yy, mam tutaj bardzo mocne skojarzenia z Władcą Much. Nie wiem, czy kojarzycie tę powieść. Władca Much to jest jedna z najbardziej brutalnych powieści o świecie dzieci, jaka kiedykolwiek została napisana. Wydaje mi się, że nawet bardziej niż Dziewczyna z sąsiedztwa Jacka Ketchuma. I tak mi się mocno właśnie z Władcą Much to wszystko, co się działo w instytucie, kojarzyło, bo jest przemoc, bo jest, y, są dzieciaki z różnymi problemami, dzieciaki z różnych światów y, i one wszystkie muszą się w pewnym momencie zmierzyć ze złem. To zło nie wynika z ich ponadnormalnych umiejętności. To zło niosą ludzie. Jest to powieść o niewolnictwie, jest to powieść o wykorzystywaniu dzieci, jest to powieść o przemocy, o zezwoleniu na przemoc. Jest to powieść o ignorancji praw człowieka przez instytucje rządowe. Jest to powieść o stawaniu się dojrzałym człowiekiem, o procesie stawania się dojrzałym człowiekiem, którego doświadczają dzieciaki. Jest to powieść o przyjaźni, jest to powieść o problemach, które budują naszą tożsamość od dzieciństwa. I kiedy zaczęłam patrzeć na tę powieść w ten sposób, odkryłam jej ogromny kunszt. I jeszcze raz powiedziałam sobie w głowie: mistrzu, jak ty to robisz? Że ja w każdej twojej powieści odkrywam coś mega wartościowego. Więc mamy dzieciaki, które są przetrzymywane w instytucie. Ten instytut ma swój cel, ale tak jak już powiedziałam, nie chcę spoilerować. I w pewnym momencie Luke, jak to u Kinga bywa, jest zawsze ten główny bohater, który musi stanąć na czele i zmierzyć się ze złem. Musi stać się takim liderem. Luke staje się liderem. Jego przemyślenia dotyczące rzeczywistości, dotyczące współczesnej Ameryki, dotyczące Trumpa, bo King oczywiście od ostatnich kilku lat wszędzie gdzieś tam te swoje trumpizmy wkleja do powieści, co bardzo mi się podoba. I Luke ma mnóstwo ważnych przemyśleń. Mogłabym naprawdę siedzieć z zakreślaczem i tak sobie cytaty zakreślać po kolei. I Luke musi stanąć na czele tych dzieci i sprawić, że odrzucą one te kajdany niewolnictwa, do którego zostały zmuszone, zbuntują się i odwrócą koleje swojego losu. Pomagają w tym Luke'owi także dorośli. Pojawia się wspomniany już na początku policjant, mega niewykorzystana postać, taki fajny był. Pojawiają się dorośli, pojawiają się wątki teorii spiskowych. Ehm, tak, takie mity też dotyczące teorii spiskowych, czyli chemtrailsy i tak dalej. King bardzo lubi w ogóle teorie spiskowe w swoich powieściach. On patrzy na nie z przymrużeniem oka, ale też y, robi nam takiego psikusa, ponieważ y, wykorzystuje te teorie spiskowe tak, żeby nas przestraszyć, że a może faktycznie oni tam są. Więc to jest mega ciekawe. Powieść napisana bardzo plastycznym, bogatym językiem, ale jednocześnie bardzo dynamicznym językiem, prostym w odbiorze, więc myślę, że spokojnie osoby, które chcą zacząć, do cudzoziemców teraz mówię, przygodę z literaturą polską, mogą sięgnąć spokojnie po Instytut. Natomiast jeżeli chodzi o Polaków, do fanów Kinga parę słów. Nie sugerujcie się reklamami, że najstraszniejsza powieść od czasów, nie wiem, Lśnienia albo Stary King wrócił. Co to w ogóle jest za hasło Stary King wrócił? A on gdzieś wychodził w ogóle? Nie ogarniam tego, nie ogarniam sygnowania tej powieści powieścią Podpalaczka. Ym, tak, ym, gdzieś tam to jest nietrafione. Nie nastawiajcie się na, nie nastawiajcie się na to, że się wystraszycie. Nie nastawiajcie się na to, że będą y, dwie dziewczynki i chłopiec na rowerze i, y, albo klaun z balonikiem. Nie, to nie jest to. Dosłownie, to nie jest to. Y, natomiast myślę, że ta powieść spodoba się też fanom serialu The Stranger Things, ponieważ widzę tutaj mega dużo analogii w ogóle. Szczególnie jeśli chodzi o trzeci sezon serialu, czyli ten najnowszy. Akurat jestem na bieżąco, bo dopiero skończyłam oglądać i widzę pff, mega dużo odniesień.
Więc myślę, że King, który też jest fanem tego serialu, sporo tutaj mógł inspiracji zaczerpnąć. Generalnie oceniam tę powieść w skali od jednego do dziesięciu na siedem i pół. Nie na dziesięć, co się rzadko u mnie zdarza, jeżeli chodzi o mojego mistrza. Głównie ze względu na to, że pewne rzeczy nie do końca zostały wykorzystane. Niewiele wiemy właśnie o bohaterach dorosłych, o policjancie, którego poznaliśmy na początku, a którego postać okazuje się kluczowa, ale moim zdaniem mało wykorzystana. Więc głównie ze względu na to. Poza tym co? Gdzieś tam miałam taki niedosyt na koniec, że niektóre wątki bardziej mnie interesowały. Ale to jest chyba to, o czym mówiłam, że mistrz może po prostu z wiekiem trochę zwalniać, bo nawet ci straszni profesorowie i doktorzy z instytutu, czyli tacy współcześni doktorzy Mengele, nawiązując do drugiej wojny światowej, oni za mało zostali moim zdaniem psychologicznie opisani. Zabrakło mi tego, ale też kurczę, no King ma siedemdziesiąt dwa lata, więc jak na siedemdziesięciodwuletniego gościa pisze świetnie. Więc tyle o Instytucie. Jestem ciekawa Waszych opinii. Jeżeli podobało Wam się to wideo, jeżeli chcielibyście więcej recenzji, po prostu dajcie znać. Dziękuję za każdą subskrypcję. Buduję swój kanał, poruszam się po tym na razie trochę po omacku, ponieważ ja jestem nauczycielem, a nie wizjonerem z YouTube'a. I tyle. Dziękuję Wam za obejrzenie i czekam na opinię. Trzymajcie się. Cześć!